Dzień dobry, witamy Państwa na dzisiejszej konferencji. Są ze mną pan prezes i europoseł Janusz Korwin-Mikke, wiceprezes Przemysław Wipler i Konrad Sajkowski, inicjator zbiórki na rzecz pani Ani i też członek Wolności.
Dzień dobry.
I na początku oddam głos Konradowi Sajkowskiemu, który opowie nam o tej zbiórce i sytuacji, która spotkała panią Anię. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, podczas mojego przejazdu przez Warszawę po prostu na drogę <laughs> chciałem sobie kupić coś do jedzenia, a że przeważnie kupuję u takich sprzedawców małych, więc pani, która jest tutaj na zdjęciu, sprzedawała właśnie swoje produkty. Zauważyłem, że stoi przy niej straż miejska i spytałem się po prostu zwyczajnie, czy, czy dostała już mandat za, za to, co robi. Odpowiedziała, że tak, że dwieście złotych. Powiem szczerze, że słowo, słowo poddenerwowanie jest bardzo zbyt delikatne i dyplomatyczne, bo byłem, byłem bardzo zdenerwowany i po prostu to, co, to, co czułem, przelałem, przelałem na, na swój portal, na swoją stronę na Facebooku. To, co się potem stało z tym postem, to jest coś, co w ogóle wykracza <laughs> poza, poza moje normalne wyobrażenie. To pokazuje siłę internetu. Post po prostu rozlał się po Polsce, zaczęły o tym pisać gazety, zacząłem dostawać telefony od, od mediów. Dostałem setki wiadomości z całego świata, bo głównie Polonii, z Australii, z Wielkiej Brytanii, ze Stanów, żebym koniecznie skontaktował się z tą kobietą, bo, bo po prostu chcą jej pomóc. Na początku to, to miało być tylko zapłacenie mandatu, ale kiedy udało mi się z nią skontaktować też dzięki internautom, umówiłem się z nią na spotkanie, po prostu chciałem z nią porozmawiać, przedstawiła mi swoją sytuację, która, mówiąc delikatnie, jest bardzo nieciekawa. Pani Ania była chora, była, jest po chemioterapii, po trepanacji czaszki. Mimo to, że gołym okiem widać, że nie nadaje się do, do pracy, tak, że widać, że ma problemy, ma zachwianie równowagi. To, to jest po prostu u niej, u niej widoczne. Lekarz na komisji lekarskiej stwierdził, że skoro, skoro nie miała leczonych nóg ani rąk, czyli jest zdolna do pracy i żadna renta jej nie przysługuje. Na dzień dzisiejszy ta kobieta zwyczajnie nie ma z czego żyć. Do, do tego podczas choroby po prostu popadła w długi, bo z uwagi na to, że nie mogła pracować, nie przysługiwały jej żadne zasiłki. Ma ponad siedemdziesiąt tysięcy samego długu na, na mieszkaniu. Więc po prostu postanowiłem, że skoro jest tak duże zainteresowanie, to, to warto, warto to wykorzystać i, i zorganizowałem zbiórkę na, na stronie zrzutka, zrzutka kropka p l. Za, zaczęliśmy od tego. Zainteresowanie było tak ogromne, że przerosło naprawdę moje, moje oczekiwania, nawet jakiekolwiek. I serwery na stronie zrzutka kropka p l zwyczajnie nie, nie wytrzymywały, więc dodałem kolejną stronę, na której można także wpłacać, czyli pomagam kropka p l.
Tak jak, tak jak mówię, informacje z, całe, z całego świata, tak? Od Polonii, która wpłaca pieniądze, która dziękuję za to, że, że się tym zająłem. Ja dziękuję im z tego miejsca, dziękuję wszystkim, absolutnie wszystkim, którzy chociaż złotówkę przelali, bo, bo każda złotówka złożyła się na to, że dzisiaj mamy prawie sto siedemdziesiąt tysięcy, sto siedemdziesiąt tysięcy złotych zebranych małymi kwotami z, całe, z całego świata dla, na pomoc dla pani Ani. To pokazuje, jaką, jaką siłą jesteśmy, kiedy ponad podziałami potrafimy się skupić na, na jednym celu. To jest, to jest coś niesamowitego. Chciałem jeszcze z tego miejsca wrócić trochę do tematu Straży Miejskiej, którą w dosyć niecenzuralnych słowach opisałem podczas swoje, w, w swoim pierwszym poście. Nie cofam tego absolutnie. Wtedy właśnie tak myślałem i, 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 tak, i tak napisałem. Poza tym to był mój prywatny Facebook, więc nie, nie mogłem się spodziewać, że to się tak rozejdzie. Natomiast chciałem, żebyście Państwo zrozumieli, że to nie Straż Miejska jest tutaj problemem, bo nawet jeżeli zlikwidujemy Straż Miejską, czego jestem zwolennikiem, to te mandaty będzie wypisywała policja, <laughs> więc, więc co, co to jest za różnica? To system jest problemem. System jest, jest problemem i to system musimy zmienić. Jak, jak można żyć w państwie, które nie dość, że nie pomaga tej kobiecie, chociaż powinno. Nie, ja jestem raczej za tym, żeby ludzie sami sobie organizowali, ale w dzisiejszym układzie, że tak powiem, państwo zobowiązuje się do pomocy. Nie robi tego, a w dodatku przeszkadza kobiecie, przeszkadza, karze kobietę za to, że ona miała w sobie tyle siły, motywacji, mimo tego, że co przeszła, żeby podjąć jakieś działania, żeby po prostu mieć za co żyć. No, w takim kraju po prostu nie da się żyć. To nic dziwnego, że bez wojny z tego kraju wyjechało kilka milionów ludzi, tak? Ci ludzie są imigrant, uciekinierami z tego kraju, tak? To oni uciekli przed tym państwem, które dzisiaj mamy. To państwo po prostu trzeba naprawić. Potrzeba tutaj radykalnej zmiany, bo ten system, który mamy, jest, jest, jest beznadziejny, on nie jest naprawialny. Przychodzi kolejny rząd, zmienia ustawa po ustawie i, i, to, i to jest pudrowanie. Tutaj nic się nie zmienia tak naprawdę. Polacy mają wybór taki, żeby albo żyć gorzej, albo tylko trochę gorzej. I to jest nasz wybór. Zawsze jakieś mniejsze zło. Tak, sami Państwo wiecie, tak, tak wyglądają wybory. Wybory po wyborach zawsze wybieramy mniejsze zło. No, trzeba coś z tym zrobić. Ja wierzę, że moje pokolenie, już, już jestem o tym przekonany, że my to zmienimy. To my od, my od tego jesteśmy, bo, bo my się dusimy w tym kraju. Bo my się po prostu dusimy w tym kraju. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Wiceprezes Przemysław Wipler.
Szanowni Państwo, w zeszłym roku podczas kampanii wyborczej mieliśmy taki spot o państwie, które jest silne wobec słabych, a słabe wobec silnych. Na tym spocie była właśnie Straż Miejska, która dusi przedsiębiorcę, który sprzedawał truskawki, który był w bardzo podobnej sytuacji jak pani Ania.
Gdy Polacy mówią czy myślą o przedsiębiorcach, to myślą często o tych najbogatszych, którzy mają szklane wieżowce, miliardy, setki milionów, którzy zastanawiają się, jaki jacht sobie kupić na wakacje. A prawda jest taka, że kilka milionów polskich przedsiębiorców to są firmy małe i bardzo małe. Są setki tysięcy takich ludzi jak pani Ania, którzy, dla których nie ma miejsca, legalnego miejsca w Polsce. Sytuacja, w której osoba sprzedająca bułki przy wyjściu z metra czy na bazarku, czy coś zarobiła, czy czegoś nie zarobiła, e, musi tysiąc dwieście comiesięcznie złotych składek zapłacić i dopiero wtedy zaczyna zarabiać na siebie, to przy biznesach małych, przy małych firmach, małych działalnościach sprawia, że ci ludzie są skazani na szarą strefę, wyłączeni tak naprawdę z legalnego obrotu prawnego. My jesteśmy zwolennikami konkretnych, prawdziwych, głębokich zmian i bardzo symboliczne jest, że pani Ania została ukarana mandatem za sprzedaż bułek przy wyjściu z warszawskiego metra w dniu, w którym pan premier Morawiecki ogłosił nową ustawę Wilczka, konstytucję dla przedsiębiorczości, coś, co miało dać wolność, oddech właśnie takim ludziom jak pani Ania. Gdy przeczytaliśmy Konstytucję dla przedsiębiorczości i zestawiliśmy to, co proponuje pan premier Morawiecki z sytuacją takich ludzi jak pani Ania, to to nie jest żadna ustawa Wilczka, nie ma to nic wspólnego z tym, co deklara-, deklaruje publicznie pan premier. Dlatego przygotowaliśmy projekt ustawy, która w czterech konkretnych punktach sprawia, że nie będzie możliwe karanie takich ludzi jak pani Ania. Przygotowaliśmy projekt ustawy czteropunktowy z czterema konkretnymi postulatami. Po pierwsze, znosimy w tej ustawie możliwość karania mandatami za sprzedaż tego rodzaju, jaką prowadzi pani Ania. To jest zmiana w kodeksie wykroczeń. Po drugie, przygotowaliśmy likwidację opłaty targowej. Po trzecie, zniesienie obowiązku występowania do urzędu gminy o zajęcie pasa ruchu. I po czwarte, gdy pan premier Morawiecki w Konstytucji dla Przedsiębiorczości proponuje, by wprowadzić tak zwaną działalność gospodarczą nierejestrową, żeby można prowadzić działalność gospodarczą nie rejestrując się jako przedsiębiorca, nie wpadając w reżim zusowski tych wszystkich składek właśnie, o których mówiłem przed chwilą, to proponuję, by mogły to robić tylko osoby, które miesięcznie uzyskają przychód nie większy niż połowa minimalnego wynagrodzenia. Czyli co miesiąc uzyskają ze sprzedaży produktów nie więcej niż tysiąc złotych. Jest to absurdalne, bo jeżeli ktoś sprzeda za tysiąc złotych produktów, to zazwyczaj mu zostaje trzysta, czterysta złotych, czasami mniej, czasami trochę więcej. Za takie pieniądze to jest oczywiste, w Polsce nie da się przeżyć.
W sytuacji, w której Trybunał Konstytucyjny każe rządowi podnieść kwotę wolną, żeby przynajmniej minimum egzystencji, czyli sześć tysięcy złotych, czyli ci najbiedniejsi tyle im zostawało w kieszeni, rząd tego nie robi. W sytuacji, w której rząd chce wprowadzić oakcyzowanie używanych samochodów z importu bardzo wysokie, żeby pozbawić ludzi biednych, ubogich możliwości dostępu do samochodu. Ten przykład niszczenia takich ludzi jak pani Ania i braku dla nich miejsca w ustawie tak zwanej Konstytucji dla Przedsiębiorczości pokazuje, że to są czcze zapowiedzi, takie po prostu puste. I my tą, ten projekt ustawy wyślemy do wszystkich klubów parlamentarnych i zobaczymy, będziemy chcieli się dowiedzieć, czy w tym Sejmie są posłowie, dla których tacy ludzie jak pani Ania są ważni, czy są tutaj w tym Sejmie jacykolwiek ludzie, czy w partii rządzącej, czy w opozycji, którzy chcą coś z tym zrobić, czy tylko o tym mówią w kampaniach wyborczych. Gdybyśmy my mieli swój klub parlamentarny, ta ustawa byłaby już rok temu zgłoszona u marszałka Sejmu i byśmy walczyli o jej uchwalenie. Są rzeczy ważne, bardzo ważne dla setek tysięcy Polaków. Będziemy o to walczyć, bo to jest nasz program. My chcemy wolności, nazywamy się Wolność i chcemy wolności dla przedsiębiorców. I bardzo się cieszymy, że nasz kolega z Olsztyna z tak dużym sukcesem uruchomił pomoc dla pani Ani, bo to pokazuje, że Polacy mają wielkie serca, mają hojne serca, dlatego chcemy, żeby jak największa część naszych pieniędzy została w naszych portfelach, żeby mieli z czego pomagać właśnie takim ludziom jak pani Ania, a najlepiej gdyby nie musieli pomagać, bo oni sami sobie pomogą, bo nie będą niszczeni przez państwo polskie, przez strażników miejskich, policjantów, bądź inne służby i organizacje e, o charakterze kontrolnym. Po prostu my chcemy tych głębokich zmian, o których mówił pan Konrad i których potrzebują tacy ludzie właśnie jak pani Ania. Nie tylko młode pokolenie, które najchętniej, najczęściej wyjeżdża, ale właśnie tacy ludzie jak pani Ania. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan prezes.
Jak słusznie zauważył pan Konrad, y, trzeba zmienić ustrój, bo tu możemy pomóc jednej osobie, tutaj możemy próbować naklejać łatki na obecny system, natomiast potrzebujemy zasadniczej zmiany ustroju i w tym zakresie trzeba zlikwidować podatek od kupna sprzedaży, zlikwidować podatek dochodowe i w ten problem oczywiście zniknie. Nie może być tak, żeby człowiek, który pracuje, był za to karany. Pani yy, tutaj, która handlująca, została ukarana za to, że pracuje. Prawda? Ona płaciła składki, pod przymusem pewnej składki, teraz ona nie dostaje renty. Trzeba znieść przymus płacenia składek, wtedy ona by nie dostała renty, ale by mogła sobie, sobie pracować. Odłożyłaby sobie te pieniądze, miałaby, miałaby coś na starość. Teraz nie, ludzie sobie nie mogą odłożyć nic na starość, bo muszą płacić składkę emerytalną. Potem nic, potem nic od państwa nie dostają. Tak? Teraz się odbiera, teraz się odbiera y, ubekom pieniądze, potem się odbiera y, ludziom z O F E, teraz się odbiera pieniądze, prawda? Po kolei wszystkim odbierają, państwo się zobowiązuje, wycofuje. Tak być nie może. Trzeba zmienić ustrój i tyle.
Bardzo dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, to prosimy.
Zenon Nowak, Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich. Ja mam pytanie do pana prezesa, bo już jak mówimy o pracownikach i pracodawcach, ostatnio niektóre media kreują, że w Polsce brakuje około pięciu milionów, czterech milionów rąk do pracy, czyli mamy sprowadzić w tym momencie Ukraińców, kolejną grupę, natomiast nie ma miejsca dla, na powrót Polaków z Wielkiej Brytanii i z innych krajów. Jak pan się odniesie do tego?
Jak się okaże, że się zniesie podatki dochodowe i przestanie się płacić zasiłki dla bezrobotnych, to nagle się okaże, że ręce, ręce do pracy są. Prawda? Więc trzeba nie myśleć na, na, na nadzieję, że przyjadą inni i nam pomogą i będą za nas pracować, tylko po prostu pozwolić pracować Polakom. Oczywiście jak się okaże, że dalej potrzeba, to trzeba przyjmować, ale, ale to nie państwo ma przyjmować, tylko poszczególni ludzie, poszczególna fabryka ma przyjąć, a nie państwo polskie ma się tym zajmować. Państwo polskie,
A kwestia jeszcze Polaków w Kazachstanie, gdzieś na Syberii, to przecież trzeba o nich zadbać najpierw.
a to wszystko jedno. Nie, dlaczego zadbać? Czy pan, pan, pan nie ma, pan nie ma zadbać, oni mają pracować, a pan, pan chce o nich dbać.
Sprowadzić do Polski. Tak, ale...
Ja chcę dać im, dać im szansę pracy, a nie dbać o nich. Ja nie jestem państwo socjalne. <laughs> Ja...
Nie, nie, nie.
Ja powiem, to ja, ja, jeżeli pan pozwoli.
Jeżeli w Polsce będzie lepiej niż w Kazachstanie, to przyjadą do Polski, jasne?
Są prywatne fundacje, które się tym zajmują, naprawdę.
Trzeba zmienić ustawę dotyczącą repatriacji. W chwili obecnej Polak z Kazachstanu, potomek ludzi, który w wyniku zmiany granic, tego co się działo w ubiegłym wieku, nie ma możliwości powrotu do Polski i musi zdawać absurdalne egzaminy, żeby pozwolić jemu wrócić do Polski, przyjechać do Polski potomkowi Polaków. Musi również uzyskać mieszkanie socjalnej zgodę gminy, która chciałaby go przyjąć. To są przepisy, które uniemożliwiają tym ludziom, którzy czują związek z Polską, którzy są potomkami Polaków, przyjazd do Polski. Te przepisy są absurdalne. To, że zdaje się egzaminy i ludziom, którzy nigdy nie widzieli na oczy pączka, dostają pytanie, żeby sprawdzić, czy są prawdziwymi Polakami jako potomkowie Polaków w Kazachstanie, muszą odpowiadać na pytanie, co się je w, Wielki, w Tłusty Czwartek, albo kto jest, jaki święty jest patronem Krakowa. Muszą tego rodzaju testy zdawać. To jest miarą absurdu i pokazuje, jak państwo polskie nie chce, żeby Polacy, potomkowie Polaków, którzy zostali z, głównie z Kresów Wschodnich wywiezieni do Kazachstanu.
A jaki święty poseł Krakowa? Nie wie pan, no to nie, nie, nie dostał pan.
osiemdziesiąt procent Polaków nie potrafi odpowiedzieć na to pytanie, notabene z jakieś siedemdziesiąt procent mieszkańców Krakowa ma problem, czy to jest święty Szczepan, czy święty Florian. I takie rzeczy pyta się tych Polaków, którzy chcieliby wrócić do Polski. Z tym trzeba zmienić przepisy ustawy repatriacyjnej, trzeba głęboko zmienić.
I ostatnie pytanie. Czy według panów, panie prezesie, Straż Miejska nie prowadzi polityki represyjnej w stosunku do najbiedniejszych obywateli?
Straż Miejska nie prowadzi poli... Straż Miejska nie prowadzi polityki, tylko robi to, co wynika z obowiązku. Obowiązki nakłada ci, którzy wynajmują, czyli Rada Miasta Warszawy. I trzeba się zastanowić, czy rzeczywiście Rada Miasta Warszawy powinna akurat taką straż miejską mieć, czy w ogóle powinna mieć straż miejską, ale to nie jest sprawa dla, dla państwa, to jest sprawa dla miasta.
Dobrze, to jeszcze do pana Wiplera mam pytanie, ponieważ y, zamierzał pan wtedy startować na urząd prezydenta, czyli w tej chwili, jeżeli dojdzie do referendum i Hanna Gronkiewicz-Waltz zostanie odwołana, będzie pan po raz kolejny ubiegał się o fotel prezydenta Warszawy i wtedy pan skasuje Straż Miejską.
Po pierwsze, nie mam takich planów. Po drugie, wydaje mi się, że referendum nie będzie, że szybciej w Warszawie pojawi się komisarz, niż będzie miało miejsce rozstrzygnięcie referendalne. Po trzecie, byliśmy, jesteśmy w całym kraju za likwidacją Straży Miejskich. Warszawska Straż Miejska kosztuje tyle, ile Straże Miejskie w siedmiu kolejnych miastach w Polsce. Są gigantyczne pieniądze, zmarnowane pieniądze. Wystarczy nam dobrze funkcjonująca policja. Na początku lat dziewięćdziesiątych, gdy miały bardzo poważne problemy systemowe, policja wtedy powoływano Straże Miejskie. Chciałbym przypomnieć, że w mieście, w którym powołano pierwszą Straż Miejską w Polsce, czyli w Lubinie, pan prezydent Raczyński zlikwidował już Straż Miejską, rekomenduje to innym samorządom. My w kilku miejscach w Polsce zbieraliśmy podpisy pod referendami w sprawie likwidacji Straży Miejskiej i wydaje nam się, że to jest formacja zbędna. Nie potrzebujemy parapolicji, parapolicjantów, potrzebujemy dobrze funkcjonującej, sprawnej, praworządnej policji, a nie tego rodzaju Straży Miejskiej. A istotą funkcjonowania Straży Miejskiej są te przepisy, które chcemy zmienić. Chciałbym też dodać, że tutaj widać, że Straż Miejska również jest ręcznie sterowana. Gdyby pani Hanna Gronkiewicz-Waltz powiedziała, żeby nie ścigać takich ludzi jak pani Ania, to by nie ścigali. Gdy było referendum ostatnie, to radykalnie zmniejszyła się liczba mandatów wystawianych przez Straż Miejską i nie był to z całą pewnością przypadek. Ja dostałem zestawienie statystyczne jako poseł, o to pytałem, dostawałem odpowiedzi na te pytania i ewidentnie w czasie kampanii referendalnej aktywność antyobywatelska Straży Miejskiej radykalnie spadła i to pokazuje, że jest ręczne sterowanie nad tą formacją.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jeśli są jeszcze jakieś pytania, to prosimy. Jeśli nie, to bardzo dziękujemy.